Sam czułem się bardzo pokrzywdzony przez te wszelkie obietnice, że ulice i galerie handlowe to jest takie cudowne miejsce, gdzie kobiety tylko marzą o tym, żeby być zagadanymi. Witaj, z tej strony Paweł Grzywocz, a w tym nagraniu dowiesz się, czy podryw w centrum handlowym ma sens oraz gdzie chodzą wolne dziewczyny. Jaka skuteczność jest możliwa w takich miejscach jak galeria handlowa, ile średnio dziewczyn jest zajętych, a ile wolnych. Polecam również w Google artykuł pod tytułem Czy ty mnie podrywasz? Czy ty mnie podrywasz? Jest to artykuł z odpowiedziami właśnie na to pytanie dziewczyny, a także na samo słownictwo, że kiedy rozmawiasz z kobietami, czy zapoznajesz je, to właśnie nastaw się, że nie jest to żaden podryw, tylko jest to rozmowa. Ponadto w tym nagraniu dowiesz się, czy centrum handlowe to miejsce, gdzie jest dużo atrakcyjnych dziewczyn i czy jest to łatwe miejsce do poznawania dziewczyn na randkę i na potencjalny związek, czy nie do końca. Czy da się w ten sposób poznać dziewczynę? Ile średnio dziewczyn jest już zajętych w takich miejscach, na co trzeba się też odpowiednio nastawić? Czy jest to szukanie dziewczyny na siłę, jak się nie wypalić? Czy może zamiast tego lepiej próbować w innych miejscach, bardziej próbować krąg socjalny budować? W jakich miejscach jest więcej kobiet, które ci się podobają i którym ty się podobasz? W miejscach ze wspólnym kontekstem, czy może w takich miejscach publicznych? Oraz jak radzić sobie z konkurencją innych mężczyzn? Wnioski czytelnika z 12 zagadań. Minęła mnie pewna dziewczyna i chyba się spojrzała. Potem drugi raz minęła i znowu. Oczywiście zaczepiłem ją, czy skądś się znamy, bo tak spojrzała dwa razy. Przyznała się, że ma modne okulary i się jej spodobały. Raport z działania dla ciebie i kolegów, Pawle. Wczoraj był ostatni dzień funkcjonowania galerii handlowych na pełnych obrotach. Wiedziałem, że to ściągnie wiele dziewczyn. Nie przeliczyłem się. Zrobiłem dwa podejścia, około 14, mnóstwo ludzi i drugie wieczorem, około 20. Tu się przeliczyłem, myślałem, że sklepy będą otwarte do 23, a były tylko do 21. Czy centra handlowe to miejsca, gdzie jest dużo młodych i atrakcyjnych dziewczyn? Tak, w 100%. Czy to łatwe miejsce do poznania dziewczyny na związek lub randkę? Nie. Do rzeczy. Najpierw rozgrzewka, czyli zagadanie do dwóch dziewczyn pracujących, jedna sklep odzieżowy i jedna drogeria. Wiadomo, są w pracy, więc to tylko rozgrzewka. Potem już do rzeczy. Pierwsza dziewczyna wychodząca z Empiku. Super rozmowa. Zatrzymała się. Oczywiście ma chłopaka, z którym zamieszkała po 2 tygodniach znajomości. Dziękuję, postoję. Druga, fonoholiczka, prawie we mnie weszła. Chwila rozmowy i raczej ucieczka. Dwie wesołe studentki. Dobra rozmowa, ale śmiały się jak debilki, aż do łez. Coś jak na jednym nagraniu Pawła z tych 100 rozmów z kobietami. Jednak tutaj dostałem wprost odpowiedź: sorry, ale rozmowa w sklepie to trochę za mało, żebym dała ci mój numer telefonu. Tu nastąpiła lekka frustracja i bach, kupiłem sobie zdrowy soczek. Minęła mnie pewna dziewczyna i chyba się spojrzała. Potem drugi raz mnie minęła i znowu. Oczywiście zaczepiłem ją, czy się skądś znamy, bo tak spojrzała dwa razy, przyznała się, że ma modne okulary i się jej spodobały. Rozmowa oczywiście super, podała numer, w ogóle studiowała najtrudniejszy moim zdaniem kierunek na najlepszej uczelni w Polsce I była o wiele skromniejsza od pozostałych dziewczyn. Żeby nie było zbyt pięknie, mieszka kilkadziesiąt kilometrów dalej. Później były jeszcze 4 zagadania w galerii i siłą rozpędu 3 na osiedlu. Oczywiście wszystkie się spieszą lub nie chcą rozmawiać w miejscu publicznym, albo są zajęte. W zależności jak liczyć, około 12 zagadań w ciągu dnia. Nie udaję, było to klasyczne puła, tylko z nieco większą klasą. Domyślam się, że chodzi ci o to, że tak masowo zagadałeś do takiej ilości dziewczyn jednego dnia, a nie jakimi metodami. Rozumiem, domyślam się, że nie zagadywałeś do niej na zasadzie hej, spodobałaś mi się, chciałbym cię poznać, tylko właśnie używałeś tekstów z moich materiałów i robiłeś to w sposób bardziej normalny. Jednak i tak nie uratuje nas to przed pewnego rodzaju statystykami, które wynikają wprost z tego, że są to miejsca publiczne, które charakteryzują się takim, a nie innym nastawieniem kobiet do poznawania się w tych miejscach. No ale skoro eventów w tym czasie brak, trzeba jakoś sobie radzić. Podsumowując, czy da się w ten sposób poznać dziewczynę w centrum handlowym i tym podobne? Myślę, że tak, ale trzeba mieć psychikę ze stali. Ja już setki razy słyszałem nie, więc jakoś mnie mocno to nie rusza. W galerii sam sobie wybierasz, do kogo chcesz zagadać. Na przykład do 10 atrakcyjnych dziewczyn i jedna poda numer. Pójdziesz na kurs tańca, a tam na 15 dziewczyn jedna ładna, do której wszyscy startują albo się jej nie podobasz. Moim zdaniem trzeba próbować tu i tu. Podsumowanie numer 2. Zawsze pytam zajętych dziewczyn, gdzie poznały chłopaka. Bardzo dobrze. Tu niestety prawda jest nieubłagana. Głównie grono znajomych. Jakaś impreza, praca, studia. Wiem, że większość tu z nas nie buduje tego typu socjalu, bo jest to długotrwały proces i przez to jest mało zagadań. Oby nasza strategia nie była zgubna. Pozdrawiam, Dawid. Moja odpowiedź. Hej Dawid, dzięki za świetny raport z terenu, gratuluję działania. Czy poznawanie w centrum handlowym ma sens? Warto pamiętać, że w dużych miastach w centrum handlowym jest duża anonimowość, nieufność i tym podobne, które dodatkowo obciążają proces zagadywania bez kontekstu, a w mniejszych miejscowościach jest odrobinę lżej, bo jest bardziej kameralna atmosfera, że niby każdy może się znać z każdym z okolicy, na przykład z widzenia. Można pogadać o wspólnych szkołach, które kończyliście, czy knajpach, które lubicie, parkach i tym podobne wspólne tematy, a w dużych miastach często każdy jest z innej miejscowości, a szansa, że kiedykolwiek wpadniecie na siebie ponownie, jest prawie zerowa. Przez co trudniej jest znaleźć wspólne tematy, a z drugiej strony są to warunki dobre do takiego treningu pewności siebie, ponieważ nie musisz się przejmować, że tę osobę będziesz ciągle spotykał, albo że będziesz na przykład obgadywany, czy też ktoś będzie cię unikał. Jaka skuteczność jest możliwa w takich miejscach jak centrum handlowe? Pod pojęciem skuteczność mam na myśli doprowadzanie do dłuższych rozmów oraz doprowadzanie do kolejnego spotkania. Trafnie wnioskujesz, że zbudowanie udanej rozmowy i otrzymanie kontaktu w centrum handlowym i tym podobnych miejscach już po jakimś konkretnym przygotowaniu i wypracowaniu gadki, pewności siebie, tematów itd. Oscyluje średnio w granicach 5 do 10%. Czasami może być więcej, jak masz dobry dzień i trochę szczęścia. A jak się dopiero uczysz, to może być mniej. Na przykład ostatnio na konsultacji poznałem w jakieś 2 godziny 6 dziewczyn, z czego 2 zajęte, a 4 pogadały ponad 10 minut, z czego 2 zostawiły FB, a dwie numer telefonu. I te, które zostawiły numer telefonu, były najbardziej atrakcyjne. Czyli po wielu latach praktyki można dywagować, czy da się zwiększyć skuteczność do 30% w niektóre dni. I to już jest powiedzmy taki maks, bo inaczej statystycznie nie da się trafić na odpowiednią ilość wolnych dziewczyn pod rząd. Bo ile dziewczyn średnio jest zajętych w takich miejscach jak centrum handlowe albo po prostu na ulicy w większym mieście? Dla kontrastu powiem, że czasami zdarza się spotkać 8 zajętych dziewczyn pod rząd i jakaś dłuższa rozmowa z dziewczyną, która zostawi kontakt, to będzie rozmowa numer 9, 10 i to jest duży minus takich miejsc jak centrum handlowe i sztuka dystansu do siebie oraz braku oczekiwań. Ale za to nauczyłem się dłużej rozmawiać z zajętymi kobietami, co jest bardzo cenną umiejętnością, bo wtedy zyskujesz doświadczenie w rozmowach, cenny staż w interakcjach, wyrabiasz tę swobodę w rozmowie, a przy okazji można się od tych kobiet sporo dowiedzieć o relacjach, jak właśnie gdzie się poznały z chłopakiem i co im się w nim spodobało i czy widzą się z nim za 5 lat. To też jest bardzo potężna umiejętność budowania takiej sympatii i zaufania, żeby świeżo poznana kobieta w przypadkowym miejscu udzieliła ci takich dość osobistych informacji, jak właśnie gdzie poznała chłopaka albo co się jej w nim podoba oraz czy widzi się z nim za 5 lat. Jeżeli nie potrafisz rozmawiać z kobietami, właśnie budzić jakiejś sympatii, zaufania, odpowiednio się prezentować, to wtedy nawet te zajęte kobiety nie będą chciały ci odpowiadać na tego typu pytania, tylko powiedzą, że ja nie muszę się nikomu spowiadać, dziękuję, przepraszam, muszę iść. Więc samo to, że kobiety są zajęte w takich miejscach, w większości przypadków, to jest jedna z wielu przeszkód. Oprócz tego i tak, i tak musimy się nauczyć odpowiedniej autoprezentacji, sposobu wypowiedzi, uśmiechania się, akcentowania, bycia pewnym siebie, rozmawiania w interesujący sposób, odpowiedniej mowy ciała, pewności siebie, czyli tego wszystkiego, o czym nauczysz się na blogu oraz w pozostałych materiałach o budowaniu pewności siebie, link poniżej tego nagrania. Czy zagadywanie w centrum handlowym to szukanie dziewczyny na siłę? Jak się nie wypalić poprzez tego typu działanie? W jeden dzień zagadanie do 10 kobiet to dość duży wysiłek, aby powtarzać to regularnie. Uważam, że jak rozłożysz takie 10 podejść na cały tydzień, to wtedy nie kosztuje to zbyt wiele emocji ani czasu. O czym pisałem również w artykule, który możesz wyszukać w Google, kiedy wpiszesz podryw na ulicy, opinie czy to ma sens, podryw na ulicy czy to ma sens. Natomiast takie rozmowy pozwalają istotnie zwiększyć pewność siebie, obycie towarzyskie, umiejętności konwersacyjne, a także spotykać czasami interesujące, również wolne kobiety. Warunkiem jest oczywiście mieszkanie w miarę blisko większego miasta lub ewentualnie wypracowanie tych rozmów na przykład od piątku do niedzieli, gdy dojedziesz do większego miasta, jeżeli mieszkasz w małej miejscowości, co też ma swoje minusy, bo masz wtedy większą presję czasu, duża objętość rozmów w krótkim czasie, ale gdzieś te zagadania trzeba wypracować, żeby się zarówno tego nauczyć, jak i w celu generowania pierwszych randek. Jeżeli nie ma tej odpowiedniej statystyki, to wtedy nie ma się co dziwić, że jeżeli zagadujesz do dziewczyny raz na 2 tygodnie, to znaczy, że w ciągu roku poznajesz jakieś 25 kobiet, z czego na przykład 20 kobiet może być zajętych albo toksycznych, niezainteresowanych, nie w twoim typie.
Te pozostałe 5 też mogą się nie nadawać, może z nimi być coś nie tak, mogą stracić zainteresowanie na jednej albo drugiej, albo trzeciej randce, albo ty możesz stracić nimi zainteresowanie. Może to być trochę mało. I zobacz, jakimi tutaj operujemy ciekawymi liczbami, bo jak sobie tak zastanowisz się nad tym, nad swoimi znajomymi czy nad swoim życiem, to bardzo dużo mężczyzn, szczególnie naszych znajomych, którzy się tym nie interesują, czy też porażająca większość, to może nawet nie zagadało do 25 kobiet w ciągu wielu lat albo w ciągu całego swojego życia. Tak, żeby podejść do nieznajomej dziewczyny gdzieś i zagadać do niej. Tak może robią chłopacy, którzy chodzą na imprezy i są bardzo otwarci i pewni siebie. To tak, to może oni zagadali spokojnie do tej ilości dziewczyn, ale ktoś, kto jest bardziej spokojny, prowadzi bardziej taki tryb życia introwertyczny, jest bardziej samotnikiem, ma jakąś mniejszą grupę znajomych, może ma mało znajomych, może rzadziej wychodzi z domu, to takie osoby bardzo często nie zagadały nigdy w życiu do 25 zupełnie nieznajomych kobiet. Nie musi to być w miejscu bez kontekstu, ale w ogóle gdzieś, czy to na imprezie, czy na jakichś zajęciach, czy na jakiejś uczelni, czy w jakimś zakładzie, gdzie pracowali. To u takich osób te zagadania można bardziej policzyć na palcach jednej ręki, może dwóch rąk, na przestrzeni lat, może na przestrzeni roku. Natomiast jak się nad tym głębiej zastanowić, to znalezienie w ten sposób dziewczyny, która się nam podoba i której my się podobamy i z którą chcielibyśmy spędzić 50 lat, to szanse na to są bardzo niskie albo prawie zerowe. Dlatego tak wielu mężczyzn jest zdesperowanych. Bierze po prostu to, co im los podsunie pod nos, żeby tylko nie być samymi, żeby tylko jakakolwiek dziewczyna się nimi zainteresowała. A czy oni są potem szczęśliwi w takich relacjach? No to już każdy musi sobie sam odpowiedzieć. Ja uważam, że nie są, ale to już każdy musi indywidualnie. Czy zamiast szukać w centrum handlowym, lepiej budować krąg socjalny? Nawet gdy budujesz krąg socjalny, to tam może ci się podobać właśnie też w granicach 10% kobiet, spośród których jedne są wolne i potencjalnie zainteresowane tobą, a inne są już zajęte, co jest zupełnie normalne. Czyli to jest zupełnie normalne zarówno to, że w miejscach z kontekstem też są zajęte kobiety i że w miejscach z kontekstem też ci się nie będzie wiele kobiet podobać. Ale plusem miejsc bardziej socjalnych i ze wspólnym kontekstem jest to, że rozmowa odbywa się tam bardziej na luzie. Czyli te miejsca z kontekstem to mogą być wszelkiego rodzaju zajęcia i taneczne, i językowe, i biznesowe, i na uczelni, i dodatkowe, i branżowe. Więcej na ten temat możesz się dowiedzieć w programie Jak zdobyć dziewczynę w 12 randek oraz najlepsze miejsca do poznawania kobiet plus szablon rozmowy i 7 rozmów audio z podejścia. Link w opisie oczywiście. Innym plusem poznawania się w miejscach z jakimś kontekstem jest to, że odbywa się to bez tej całej presji czasu i otoczki przebijania się przez mur bycia kimś zupełnie obcym i przypadkowym, że trzeba kobiecie wyraźnie komunikować w takich miejscach publicznych swoją mową ciała i sposobem bycia i uśmiechem, że nie mamy złych zamiarów ani żadnych oczekiwań, że jesteśmy osobami pewnymi siebie, które wiedzą, co robią. I w tych innych miejscach niż publiczne nie trzeba się tak przebijać przez ten cały sceptycyzm i obawy przed taką formą poznawania się. Sam miałem kiedyś takie wątpliwości i myślałem sobie, a co jeśli to poznawanie na ulicach to ściema?
I nie da się tak umówić na randkę z atrakcyjną i wolną dziewczyną. Albo zdarzy się to raz na 50, albo raz na 100 razy. Może lepiej, gdy będę rozwijać krąg socjalny, styl życia, dodatkowe zajęcia, a rozmowy na ulicy będę traktował bardziej hobbystycznie, dla treningu pewności siebie, jako dodatek. W ten sposób po czasie zauważyłem, że owszem, da się poznać na ulicy, czy w centrum handlowym lub na osiedlu wolną i atrakcyjną dziewczynę oraz się z nią umówić po solidnej rozmowie, jednak zdarza się to tak w 10% przypadków, plus minus 10%, czyli czasami 0%, czasami 20% i to już mając właśnie wypracowaną swobodną gadkę, pewność siebie i trzeba mieć grubą skórę, aby się nie zniechęcić i rozumieć, że podczas uczenia się poznawania w ten sposób, czy w ogóle budowania pewności siebie, można przez wiele miesięcy nie umówić się z nikim z takich miejsc. I tutaj nie o to chodzi, ponieważ tak jak przedstawiam w materiałach Pewność siebie w 90 dni i pozostałe, najpierw trzeba zbudować jakiekolwiek podstawy pewności siebie, poszerzyć tak zwaną strefę komfortu, nabrać większej swobody, większego poczucia wartości, większego dystansu, żeby się lepiej czuć ze sobą i lepiej się czuć w kontaktach z kobietami. I należy porzucić wszelkie oczekiwania, że teraz muszę się z kimś umówić. Nie musisz się z nikim umówić, bo jeżeli masz trudności w panowaniu nad swoimi emocjami, to tak samo będzie ci ciężko się zachować w pewny siebie i interesujący sposób na pierwszym spotkaniu, na drugim, na trzecim, że jak też będziesz próbował to nadmiernie jakoś kamuflować, bez robienia takiej prawdziwej transformacji dogłębnej, to wtedy też gdzieś ten obrazek, który próbujesz budować, się rozsypie gdzieś po czasie i sam będziesz się z tym źle czuł. Dlatego lepiej podzielić to na dwa etapy. Jeden etap, kiedy rozwijam jakąkolwiek pewność siebie, zabijam tą nieśmiałość w relacjach międzyludzkich, w szczególności z kobietami. I jak już się pozbędziesz tego, to wtedy mogą się zacząć pojawiać jakieś oczekiwania i statystyki. Na zasadzie, że okej, zagadałem do tylu i tylu dziewczyn w ciągu tygodnia, w ciągu miesiąca, ile z tego dziewczyn podało kontakt, ile z tego dziewczyn przyszło na spotkanie, co mogę zrobić inaczej, co mogę zrobić lepiej, z czego to wynika, że mi się coś udało albo się gdzieś nie udało, czy to jest kwestia liczby, czy mojej mowy ciała, czy mojego zachowania, czy kwestia miejsc, co mogę jeszcze zrobić inaczej, to wtedy można zacząć takie rzeczy dostrajać, kiedy już masz wypracowane pewne podstawy. Natomiast kiedy jesteś zdenerwowany, zestresowany, gubisz wątek, nie wiesz, jak rozmawiać, jak zacząć, jak utrzymać, jak prowadzić rozmowy, jak być pewnym siebie, jak być rozmownym, jak wynajdywać wspólne tematy, jak wyluzować w tych rozmowach, to jak nie masz pomysłu na siebie, nie wiesz, jak to robić, to się czujesz wtedy zestresowany. Jak się czujesz zestresowany, no to wtedy sobie nie rób oczekiwań, że musisz coś osiągnąć. Tylko najpierw zapanuj nad emocjami, musisz stępić ten strach, rozwinąć się, a dopiero potem przyjdzie tak zwane świadome działanie, bardziej świadoma kompetencja. Sporo też zależy od tego, jakimi metodami się uczysz w ten sposób zagadywać.
Sam czułem się bardzo pokrzywdzony przez te wszelkie obietnice, że ulice i galerie handlowe to jest takie cudowne miejsce, gdzie kobiety tylko marzą o tym, żeby być zagadanymi, co ma niestety małe odzwierciedlenie w rzeczywistości, przez co ja bardzo dużo sobie robiłem oczekiwań, bardzo szybko chciałem efektów i bardzo się z tego powodu rozczarowałem. Dlatego gdy udało mi się pokonać jakieś swoje kompleksy, obawy, nieśmiałość, nauczyć się swobodnie rozmawiać z kobietami, nauczyć się umawiać z nimi na spotkania, nauczyć się prowadzić udaną relację, to czułem przez to silną potrzebę podzielenia się tymi informacjami z innymi, którzy również chcieliby w bardziej normalny sposób spotkać dziewczynę, z którą mogliby spędzić więcej czasu, z którą mogliby nawet spędzić resztę życia. Czy w miejscach z kontekstem jest więcej kobiet, które ci się podobają i którym ty się podobasz? W miejscach z kontekstem też może się nam podobać i jednocześnie być wolną i potencjalnie zainteresowaną z 10% dziewczyn. Oraz zwykle ktoś jeszcze z wami rozmawia, czyli też trzeba potrafić wywołać silne pierwsze wrażenie i emocje, zabawę, atrakcyjność, chemię w tych krótkich momentach, gdy nie rozmawiacie w grupie osób, tylko jest z wami na przykład tylko jeden dodatkowy rozmówca, albo macie chwilę sam na sam. To też wtedy masz te kilka minut, żeby odpowiednio zbudować napięcie, odpowiednio bawić się kontaktem wzrokowym, uśmiechem, żeby też znowu nie przesadzić, żeby nie przytłoczyć, żeby nie być za bardzo zainteresowanym, żeby nie być za mało zainteresowanym, żeby potrafić tą dziewczynę odczytać, jej zainteresowanie, żeby też ją zaintrygować. Więc jeżeli masz te umiejętności wypracowane, to wtedy nawet kilka krótkich chwil ci wystarczy, wtedy kiedy ona nie jest oblegana przez innych chłopaków. Jednak jest to również pewnego rodzaju presja czasu. Więc tego wniosek jest taki, że tak czy owak trzeba te umiejętności konwersacyjne i pewności siebie budować, ponieważ są one potrzebne zarówno w miejscach z kontekstem, jak i w takich miejscach codziennego użytku. I nie ma idealnych miejsc do poznawania kobiet, ponieważ wszystkie miejsca mają jakieś minusy. Poznawanie przez internet też można traktować jako dodatek do pozostałych miejsc, ale tylko jako dodatek, ponieważ nie rozwija to pewności siebie, obycia z kobietami. Oraz większość kobiet oszukuje z wyglądem, na przykład wrzucają zdjęcia sprzed 20 kg albo sprzed 5 lat, lub chcą się tylko dowartościować lub mają jakieś problemy ze sobą. W internecie jest też dużo większa losowość niż w kontakcie twarzą w twarz i trudniej jest to zweryfikować niż w takiej rozmowie na żywo. Jak radzić sobie z konkurencją innych mężczyzn? Generalnie w każdym miejscu należy sobie stwarzać możliwość pogadania z dziewczyną i szukać sposobów, jak się wyróżnić. Jeżeli na przykład na kursie tańca podbija do dziewczyny 5 facetów po kolei, to spróbuj się przyjrzeć, którędy ona wraca po wyjściu ze szkoły. Czy idzie na parking, czy idzie na przystanek. Możesz następnym razem akurat wracać tym samym autobusem co ona lub zaparkować samochód niedaleko jej samochodu. Szukaj sposobów na to, jak ominąć w miarę możliwości tłum facetów działających bezmyślnie. A kobietom wcale się to nie podoba, gdy kilku gości się przed nią popisuje i próbują jeden drugiego prześcignąć w tym, żeby jej zaimponować.
To dla nich żałosne. Więc dobrze, gdy nie jesteś w takiej bandzie, tylko poczekasz, aż oni się wystrzelają i zepsują swoje szanse, a ta dziewczyna wręcz będzie wypatrywać ciebie, bo z tobą jeszcze nie rozmawiała. I ty jesteś wtedy jedynym normalnym mężczyzną, jakiego ostatnio spotkała. Czasami może być sytuacja w drugą stronę, że jest interesująca nowa dziewczyna i może być sytuacja, że ci mężczyźni się krępują, wstydzą, są onieśmieleni jej atrakcyjnością i jakoś im nie spieszną do rozmowy z nią, nie wiedzą, jak się do tego zabrać, odwlekają to, nie wiedzą, jak zareagować, nie są do tego przyzwyczajeni. A ty na przykład, jak jesteś do tego przyzwyczajony, to jest to dla ciebie zupełnie naturalne i normalne, że o, akurat jest jakaś przerwa zajęciowa, czy akurat się kończą jakieś zajęcia, jest jakaś zmiana i o, akurat jesteś obok tej dziewczyny i o, akurat rozmawiasz z nią i akurat tak się stało, że w ten sposób się ustawiłeś, że jako jeden z tych pierwszych chłopaków miałeś czas, żeby zaangażować ją troszeczkę w rozmowę i wtedy oni też nie mogą ci przecież jej zabrać, tak? Czyli ty zacząłeś z nią rozmawiać, więc na przykład tych pięciu facetów, którzy chcieliby też do niej zagadać, to nie zagadają do niej wszyscy jednocześnie. Więc są różne sytuacje. Czasami może być tak, że faktycznie akurat uprzedzi cię pięciu chłopaków i wtedy możesz się pośmiać, czy oni robią to dobrze, czy robią to źle. Możesz się nawet czasami przyłączyć, poobserwować, nie angażować się jakoś specjalnie w te rozmowy, zobaczyć, jak to wygląda, jak oni pajacują i jak zachowują się jak pawiany, próbując zaimponować tej dziewczynie i bądź pewien wtedy, że to dla kobiet nie jest atrakcyjne i to jest dla nich śmieszne. A często właśnie jest też sytuacja odwrotna, że mężczyźni obawiają się zagadać do dziewczyny, nie wiedzą, jak to zrobić, dlatego zwlekają z tym, a jeżeli ty masz plan i wiesz, jak do tego podejść, jak te interakcje rozpoczynać, jak prowadzić interesującą rozmowę, to wtedy masz to pierwszeństwo, że zanim oni się namyślą, jak zagadać, to ty już będziesz dawno po udanej rozmowie. Polecam odświeżać sobie program Pewność siebie z kobietami w 90 dni, aby być dobrze przygotowanym na nadarzające się okazje. Pamiętaj, lepiej być przygotowanym na okazję i jej nie mieć, niż mieć okazję i nie być na nią przygotowanym. Polecam postępować według konkretnego planu budowania pewności siebie, jak w programie Pewność siebie z kobietami w 90 dni, flirtowania, jak w programie 77 technik flirtu, humoru i prowadzenia interesującej rozmowy oraz randkowania, jak w programie Jak zdobyć dziewczynę w 12 randek i utrzymać związek, co znacząco pozwoli skrócić czas prób i błędów oraz tracenia dziewczyny za dziewczyną. Poniżej tego nagrania możesz przejść do mojej strony i skorzystać także z bezpłatnych porad mailowych, w których odpowiadam na pytania czytelników i udzielam szczegółowych odpowiedzi. Także zapisz się na newsletter, aby być również powiadamianym o nowościach. Jeżeli to nagranie jest dla Ciebie przydatne, to daj łapkę w górę, możesz także subskrybować kanał, a także napisać w komentarzu, jakie są Twoje doświadczenia. Ja Ciebie serdecznie pozdrawiam. Do następnego razu, do usłyszenia. Trzymaj się, cześć.